Dzień dobry, witam Państwa ponownie na naszych fajfach i zobaczcie Państwo, gdzie jestem. W samym sercu Warszawy, w tle kolumna Zygmunta i Zamek Królewski, a obok mnie urocza profesjonalistka pani Magdalena Marcinkowska. Magda, powiedz mi, dokąd mnie zaprosiłaś dzisiaj?
Dzień dobry.
Co my dzisiaj będziemy robić?
Będziemy dzisiaj rozmawiać o coworkingu, o tym, czym jest coworking, jakie są zasady savoir-vivre, bo przecież to jest tematyka też twoich, twoich spotkań. Oprowadzę Was po miejscu, które współtworzę od dłuższego czasu, którego jestem prezesem, i mam nadzieję, że rozmowa będzie ciekawa.
Zatem idziemy do Workinu.
Tak.
Wiemy już, gdzie się znajdujemy, ale może teraz powiedzmy sobie, co to jest w ogóle coworking. Magda, coworking to nie jest polskie słowo. Czy możesz nam w ogóle wytłumaczyć, co się za tym kryje?
Nie jest to polskie słowo oczywiście, chociaż już bardzo dobrze w Polsce funkcjonujące i myślę, że znane. Coworking to jest zjawisko, które wpisuje się w taki ogólny trend co-sharingu. To znaczy, że mamy dobra, które już nie tylko służą indywidualnie jednej osobie bądź jednej grupie osób, tylko są no, wytworzone do współdzielenia się z nimi, czyli to jest taka ekonomia współdzielenia. Biuro nie musi być indywidualnym biurem twojej firmy, w której pracuje, nie wiem, dziesięć czy pięćdziesiąt osób, ale możesz to biuro współdzielić z innymi osobami, innymi freelancerami, czy też innymi firmami.
Słyszałam o tym, że coworking jest również ciekawy o tyle, że jest to takie miejsce, gdzie wszyscy mogą pracować bardziej kreatywnie, bo sama obecność innych osób, które realizują swoje projekty, powoduje, że nagle i nas w jakiś sposób oświeca. Czy ty byś potwierdziła tę, tę tezę?
Potwierdziłabym tą tezę, chociaż tak troszkę ostrożniej oczywiście, bo sama obecność innych osób to trochę za mało. Trzeba nawiązać kontakt, relacje, żeby, żeby faktycznie tą inspirację móc też czerpać z innych osób. Na pewno centra coworkingowe i biura coworkingowe są tak zaprojektowane, żeby tą kreatywność pobudzać i żeby sprawić, że nasza praca jest przyjemniejsza, jest prostsza. Przyjemniejsza w tym sensie, że mamy zaprojektowane przestrzenie dedykowane określonym czynnościom. Jeżeli ja mam spotkanie luźne, gdzie mam mieć atmosferę na luzie i, i właśnie mamy, nie wiem, zrobić brainstorm, czy mamy wzbić się na wyżyny kreatywności, to pewnie smutne biuro gdzieś w starej kamienicy będzie mniej kreatywnym miejscem niż sala konferencyjna z pufami, z huśtawkami, z odpowiednim wyposażeniem, które pozwoli nam na tą kreatywność, nie wiem, z tablicami multimedialnymi, z nagłośnieniem, więc bardzo dużo, bardzo duże znaczenie ma właśnie design takiego, takiego miejsca. Wspomniałaś o ludziach. Jasne, nawet najlepszy design bez ludzi się nie obroni, więc pracując w biurze coworkingowym trzeba założyć, że spotykamy się z, znaczy trzeba założyć, zazwyczaj tak jest, że spotykamy się z ekspertami z pokrewnej nam branży bądź z zupełnie innych branż i nawiązujemy te relacje. Czasem one są relacjami typowo zawodowymi, bo może się okazać, że możemy zrobić wspólny biznes, ponieważ ty świadczysz usługę, którą ja właśnie potrzebuję, której ja właśnie potrzebuję, a czasami to są to zwyczajne towarzyskie relacje i okazja do, wiesz, wymiany takiej zdań z pewnymi grupami, z którymi byśmy się być może normalnie nie spotkali. Zajmują się czymś całkowicie innym niż, niż my i otwierają nam oczy na nowe rzeczy.
Czyli mówiąc o coworkingu, możemy od razu mówić również o networkingu biznesowym. Możemy mówić o tym, że mamy szansę poznać takie osoby, które może nigdy nie stanęłyby na naszej drodze, ale z drugiej strony łączy nas też to, że wszyscy się zajmujemy biznesem. Czy dobrze to rozumiem?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Ja pracuję tu na Senatorskiej w Workinie, w lutym będą trzy lata i tyle osób, ile poznałam, wspaniałych ludzi, kreatywnych, z wielkimi sukcesami biznesowymi. Także zdecydowanie jest to miejsce, gdzie takie relacje się nawiązuje.
Czyli ta praca na pewno może, może nas uskrzydlić, ale co z tymi osobami, które jednak wolą ciszę i spokój, bo nie potrafią się koncentrować w towarzystwie innych osób? Czy one też znajdą dla siebie swój kawałek w workingu?
No i tu właśnie wracamy do tego designu, czyli do, jak powinna być dobrze zaprojektowana przestrzeń coworkingowa. Ona powinna zaspokajać potrzeby osób takich, które potrzebują towarzystwa, potrzebują stymulacji, lubią być w miejscu, w którym się dużo dzieje, lubią obserwować innych, ale również powinny być takie strefy do pracy, jak na przykład prywatne gabinety, ciche, w których można się skupić, w których mamy bardzo dobrą akustykę, gdzie nie słychać tego, co się dzieje wokół i gdzie po prostu możemy skupić się na swojej robocie, którą mamy do wykonania.
Chciałabym też, żebyś powiedziała nam tak od strony technicznej, jak wygląda skorzystanie z usług biura coworkingowego. Rozumiem, że budzę się pewnego dnia, mam pomysł, że chciałabym zacząć realizować jakiś projekt, bądź swoje biuro umieścić właśnie w Workinie, ale jak to zrobić? Jakie kroki powinniśmy podjąć, żeby nawiązać współpracę z Wami?
Kroki są dosyć standardowe, czyli tak jak każda firma, po prostu bardzo łatwo jest nas znaleźć w internecie. Tę, tą ofertę mamy różną, skierowaną do, do różnych grup zawodowych. Mamy ofertę dla freelancerów. To jest oferta takiego coworkingu typu hot desk bądź biuro dedykowane, czyli jestem wolnym strzelcem i potrzebuję tylko biurko do pracy.
A powiedz jeszcze, co to jest hot desk?
Hot desk jest to właśnie takie miejsce, w którym mogę usiąść, otworzyć swój laptop i popracować, ale gdy przyjdę do biura jutro bądź za tydzień, to na tym hot desku może siedzieć ktoś inny, więc ja muszę znaleźć sobie inne miejsce. To jest właśnie hot desk. Biurko dedykowane skierowane jest do osób, które chcą mieć jednak zapewnione swoje miejsce, które im odpowiada, które jest sprawdzone, czyli tak no, bardziej, bardziej stabilne. I to też jest taka oferta właśnie dla wolnych strzelców. Ale trzeba podkreślić, że coworking, coworking czy też biuro serwisowane, to jest druga, druga nazwa, która jest też używana. Obydwie te nazwy są w obiegu. One znaczą trochę coś, in, trochę coś innego, bo coworking się wziął z San Francisco właśnie z miejsc przeznaczonych dla pracy dla freelancerów. Z kolei biura serwisowane były skierowane bardziej do firm, niekoniecznie dużych firm, do mniejszych firm, gdzie mogły te firmy wynająć na przykład jeden gabinet, bądź kilka gabinetów, bądź moduł dla dwudziestu osób. Teraz popularne są takie modele hybrydowe, czyli jesteśmy trochę coworkingiem, trochę biurem serwisowanym. Takim miejscem właśnie jest, jest workin. Idąc krok dalej, ponieważ cały ten trend coworkingowy bardzo się rozwija, no to coraz częściej korporacje również stają się naszym, naszym klientem, bo to, to nie jest już tylko miejsce dla, dla freelancerów. Zapytałaś mnie o tą ofertę. Ta oferta y, zmienia się i y, również sytuacja pandemiczna y, i to, co się dzieje na świecie, sprawia, że zmienia się nasz sposób, y, nasz sposób pracy. Y, Coworkingi stają się coraz bardziej atrakcyjne dla dużych firm. Dlaczego? Dlatego, że można na krócej zobowiązać, na krócej po prostu podpisać umowę i, i podjąć zobowiązanie. Wracając do twojego pytania, bo już <laughs> wybiegłam, wybiegłam do przodu. Jak zacząć? Przyjść, można przyjść do nas w godzinach otwarcia, obejrzeć, otrzymać ofertę, czyli godzina dziewiąta, siedemnasta i podpisać ofertę, umowę na miejscu i zacząć pracę od zaraz.
W godzinach otwarcia, czyli?
Tak się, tak się zdarza. Bądź o takim modelu bardziej tradycyjnym, dostać ofertę, przemyśleć, podpisać umowę. Wielkim plusem jest to, że można zacząć bardzo szybko, ponieważ nasze biura są w pełni wyposażone. To oznacza, że na dobrą sprawę możesz przyjść z telefonem komórkowym i z laptopem, siadasz i, i już pracujesz. Nie, firma nie musi angażować się w cały proces dostosowywania lokalu do swoich potrzeb. Umeblowania, infrastruktury internetowej, kuchni, drukarek.
Drukarek, szybkich łączy internet.
Wszystko jest podpięte, wszystko jest gotowe.
Mhm. A jeżeli ktoś nie ma swojego laptopa?
No to musi kupić.
To musi kupić, rozumiem, bo pytanie jest słuszne też, czy można u Państwa wynająć sprzęt, tak?
<laughs>
Ale rozumiem, że to trzeba mieć już swoje.
Powiem Ci szczerze, że poza jakimiś wydarzeniami szkoleniowymi nigdy nie mieliśmy takiego zapytania, czy, czy mamy komputery. Chyba po prostu już żyjemy w takich czasach, że, że raczej wszyscy mają, tak.
To tak wszyscy mają. Magda, a czy możesz jeszcze powiedzieć, jaki jest ten minimalny okres najmu powierzchni, przestrzeni, biura w Waszej firmie?
Cztery godziny.
Cztery godziny. Ale to jest ważna informacja, prawda?
Cztery godziny.
Bo na pewno są osoby, które może będą chciały tylko zaaranżować spotkanie z klientami. Bo rozumiem, że też jest to możliwe.
Tak, no to jeżeli chodzi o salę konferencyjną, to, to, to jedna godzina, to jest taki minimum. Mhm. Można u nas wynająć właśnie salę na spotkanie. Jeżeli chodzi o biuro, to są cztery godziny i to jest coś, co wprowadziliśmy właśnie w okresie pandemii. Wcześniej, przed, przed marcem tego roku nie mieliśmy takiego wynajmu biura na godziny w ofercie, bo no nie czuliśmy takiego, takiej potrzeby, tych zapytań nie było. Aczkolwiek jak sama siedziałam w domu w marcu, w kwietniu i jak obserwowałam rynek, to, to widzę, że ludzie potrzebują wyjść i, i skupić się, tak? Mimo że pracują zdalnie i na przykład chcą kontynuować tą pracę zdalną z domu, to z domu wszystkiego nie załatwimy. Klienta nie zaprosisz do swojej kuchni czy do swojego salonu, chyba że już jesteś na stopie przyjacielskiej z klientem, ale jednak co w pracy, to, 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 to w pracy, a dom jest takim no, miejscem azylu.
Azylu. Mhm. Pandemia bez dwóch zdań zmieniła nasz, nasz świat i on na pewno już nie będzie nigdy taki, jaki był przedtem. Stąd warto właśnie mówić o tych nowych rozwiązaniach. I świetnie, że tak bardzo elastycznie reagujecie na potrzeby rynku, no bo na tym właśnie polega dobre prowadzenie przedsiębiorstwa. Proszę powiedz mi jeszcze, a jeżeli chodzi o właśnie, cały czas wracam, przepraszam, do tej strony technicznej, bo chciałabym wiedzieć, czy osoba, która chce zawrzeć umowę z wami, nawet na tę godzinę czy cztery, jakie dokumenty musi mieć ze sobą, czy musi mieć jakieś dokumenty, czy jak musi być przygotowana do podpisania umowy?
Mhm. Jeżeli to jest taki wynajem właśnie na godzinę, na cztery godziny, wtedy Nie wymagamy dokumentów. Pobieramy przedpłatę, czyli klient płaci przed rozpoczęciem właśnie korzystania z biura i może korzystać z naszych przestrzeni w godzinach otwarcia, czyli właśnie między dziewiątą a siedemnastą. Jeżeli mówimy o usługach już takich, które uprawniają do wejścia dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt, no w zasadzie głównie, głównie mamy klientów, którzy podpisują z nami umowę.
A też można, tak? A też można.
Wtedy oczywiście no, trzeba okazać dokumenty, jeżeli to jest firma, spółka, to są to dokumenty firmowe. Jeżeli jest to osoba fizyczna, nie, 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 nie prowadzi działalności gospodarczej, to jest to dokument po prostu toż, tożsamości, ponieważ wówczas dajemy właśnie taki wstęp trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, dwadzieścia cztery godziny na dobę i po prostu ze względów bezpieczeństwa musimy wiedzieć, kto w naszych przestrzeniach przebywa.
Oczywiście, ale z tego, co powiedziałaś, wynika, że nie tylko osoby prowadzące działalność gospodarczą, bądź firmy, bądź podmioty prawa handlowego mogą korzystać z, z waszych usług, bo ja do tej pory byłam przekonana, że coworking to jest oferta tylko i wyłącznie dla przedsiębiorstw. A jak rozumiem, tak nie jest. Osoby indywidualne, nie prowadzące działalności, działalności gospodarczej też mogą skorzystać z, was, z waszych usług.
Mogą, aczkolwiek faktycznie to jest taki no, niewielki procent naszych klientów. Głównie to są firmy i przedsiębiorstwa, zdarzają się osoby prywatne. Zazwyczaj są to osoby, które na przykład z zagranicy przeniosły się do Polski, czy z uwagi na kształcenie się, czy za swoją drugą połówką na przykład przyjechały do, do kraju i też potrzebują miejsca, w którym mogą się pouczyć, popracować, ale jest ich zdecydowanie mniej niż, niż firm.
I powiedz jeszcze proszę, co oprócz tego, że możemy pracować, możemy spotkać się z klientami, możemy realizować jakiś swój pomysł, co jeszcze możemy zrealizować w workingu?
W Workinie, w Workinie, w Workinie od niedawna możemy zrealizować transmisję online, czyli spotkania, które my transmitujemy do internetu.
W Workinie, przepraszam.
Możemy zorganizować szkolenia przez internet, webinary i różnego rodzaju nagrania. To też jest coś, co zdecydowanie stało się bardziej popularne z uwagi na pandemię i uznałam, że jeżeli dotychczas wynajmowaliśmy nasze przestrzenie na szkolenia stacjonarne, to dlaczego by nie zacząć tego robić w internecie?
A kto się zajmuje całą obsługą techniczną, bo to jednak jest przecież taka ważna część i bez tego nie ruszymy dalej. Czy można liczyć?
Budujemy zespół, budujemy...
Czy możemy liczyć na was, tak? Czy...
Tak, my zajmujemy się wtedy takim wydarzeniem od A do Z, aczkolwiek można też wynająć po prostu naszą przestrzeń pod tego rodzaju wydarzenie, jeżeli firma ma własną ekipę techniczną.
W naszej pierwszej części pani Magda powiedziała, co to jest coworking, w jaki sposób moglibyśmy skorzystać z usług biura workin. Za to w drugiej części opowiemy o zasadach savoir-vivre obowiązujących w takich przestrzeniach współdzielonych, bo wiemy o tym dobrze, że tylu ilu ludzi w danym pomieszczeniu, tyle może się pojawić potencjalnych problemów. Zapraszam na drugą część.